Pani profesor, serdeczne gratulacje tej nagrody, która co oznacza dla tak utytułowanej osoby jak pani, dla w ogóle całej neurologii?
Jest to ogromne wyróżnienie, zaszczyt. Traktuję to jako wyróżnienie dziedziny, w której pracuję od wielu lat. Neurologia jest taką dziedziną, wydaje mi się, bardzo skromną. My, neurolodzy, ciężko pracujemy, mamy całe rzesze chorych, bardzo różnorodnych, bardzo różnorodne choroby. I w zasadzie bardzo często nie jesteśmy w ogóle dostrzegani przez tak zwanych decydentów w ochronie zdrowia, bo my leczymy seniorów, a przecież seniorów leczą geriatrzy, tak się przyjęło, tak? My leczymy choroby rzadkie, my leczymy również nawet choroby, zespoły bólowe kręgosłupa, także mamy bardzo, bardzo wielu pacjentów i ich nam przybywa. I konieczna naprawdę jest reforma opieki neurologicznej w naszym kraju, ponieważ zasoby, którymi dysponujemy, w tym zasoby kadrowe, są niewystarczające i te zasoby, które mamy, warto byłoby naprawdę bardzo efektywnie wykorzystać, bo rzesze naszych pacjentów rosną, możliwości diagnostyczne i terapeutyczne też rosną, więc chcielibyśmy jak najskuteczniej pomagać naszym pacjentom.
Trochę pani otworzyła tutaj e, taką oś sporu z kardiologami, bo zauważyła pani, zresztą całkiem słusznie, że kochamy mózgiem. Oni mówią, że serca nie oddadzą, więc jak to jest?
Prawda jest taka, że kochamy mózgiem, że mózg decyduje o tym, kim jesteśmy, jakie mamy przekonania, jakie mamy uczucia, jakie emocje nami rządzą, ale muszę też przyznać y, troszeczkę racji kolegom kardiologom, bo bez sprawnie działającego serca nasz mózg nie otrzymałby tlenu, nie otrzymałby glukozy i nie mógłby właśnie kochać. Także staramy się patrzeć na naszych pacjentów holistycznie. Każdy narząd jest ważny. Ważne jest o to, żebyśmy dbali o nasze zdrowie, bo w zasadzie bardzo w podobny sposób dbamy i o zdrowie serca, i o zdrowie mózgu.